Ja mám vybraný tank na push, jako.
Te kampy to był bait i oni teraz zagrają normalnie.
No, jasné, jasné, tej kempy a teraz ja sa rozhodnú, že a my ideme začať hrať, vieš. <laughs> No jasné.
Już trzy razy tak było, że ludzie kampili, a potem grali normalnie.
No. No.
Dobra, jedziemy na kopę.
No, áno, ideme, ideme. Dúfam, že tam máte turba na tých STVčkách. Čakajte, to ako...
Tak ja som na
Idú? 907?
907.
Hop.
Oh, Jesus.
Dobre, poďte dopredu, poďte dopredu. 907 čo ide na nás? Poďte to fokusovať, fokus. 1000.
900 máte na nás?
Mlyn, 700, kľudne choďte za brami.
Na ránu 900.
Vole, Vračák,
140 na ránu.
Tady.
Má ještě Ebra na pasivce někde, hej?
Tady je.
Jeďte cap, jeďte cap.
Picha ile
1000 widocznego, 1000 widzę głuche.
No to więcej nie zrobiłeś, jak tyle widać.
To CSko?
Nie, tam miałem jedno pecha taką
Nie stíha, nestíha, nestíha.
Picha, dawaj jeszcze w tego.
Stíhá.
No ładuję.
Nemá šance.
Kurwa, ładuję.
Za 7 kills to dobrá.
GG.
No.
<laughs>